Księga Ezechiela, rozdział 48. A oto imiona plemion. Na najdalszej północy, w kierunku na Hetlon, tam gdzie się idzie do Hamat i aż do Hazar-Enon, także okręg Damaszku pozostaje na północ, w bok od Hamat od strony wschodniej do strony zachodniej, Dan otrzymuje jeden dział. Wzdłuż działu Dana od strony wschodniej do strony zachodniej Asser jeden dział. Wzdłuż działu Assera od strony wschodniej do strony zachodniej Naftali jeden dział. Wzdłuż działu Naftalego od strony wschodniej do strony zachodniej Manasses jeden dział. Wzdłuż działu Manassesa od strony wschodniej do strony zachodniej Efraim jeden dział. Wzdłuż działu Efraima od strony wschodniej do strony zachodniej Ruben jeden dział. Wzdłuż działu Rubena od strony wschodniej do strony zachodniej Juda jeden dział. Wzdłuż działu Judy od strony wschodniej do strony zachodniej będzie danina, którą złożycie, 25 000 łokci szerokości, a długości takiej samej, co każdy z działów od strony wschodniej do strony zachodniej. W jej środku będzie świątynia. Danina, którą złożycie Panu, ma 25 000 łokci długości i 20 000 łokci szerokości. Z tej świętej daniny będą wydzielone działki. Do kapłanów będzie należeć działka 25 000 łokci od strony północnej, 10 000 łokci szerokości od strony zachodniej, 10 000 łokci szerokości od strony wschodniej i 25 000 łokci długości od południa, a świątynia Pana będzie w jej środku. Ona będzie przeznaczona dla kapłanów wyświęconych spośród synów Sadoka, którzy pełnili służbę dla mnie, którzy nie odstąpili ode mnie wówczas, gdy synowie izraelscy odstąpili tak, jak odstąpili Lewici. Będzie to należało do nich jako danina z daniny kraju, jako najświętszy dział obok działu Lewitów. Obok działu kapłanów będą mieli Lewici dział 25 000 łokci długości i 10 000 łokci szerokości. Cała długość wynosić będzie 25 000 łokci, a szerokość 20 000 łokci. Nie będą z tej pierwociny ziemi nic sprzedawać ani zamieniać, ani też odstępować innym jej własności, gdyż ona jest poświęcona Panu.
5000 łokci, które pozostały z szerokości wzdłuż 25 000 łokci, są dla pospolitego użytku. Mają one służyć miasto jako dzielnica mieszkaniowa i pastwiska, a miasto ma być w samym środku. Wymiary jego są takie: północna strona 4500 łokci, strona południowa 4500 łokci, strona wschodnia 4500 łokci, a strona zachodnia 4500 łokci. Pastwisko miejskie ma mieć od północy 250, od południa 250, od wschodu 250, od zachodu 250 łokci. To, co pozostaje z długości wzdłuż świętej daniny, będzie miało 10 000 łokci na wschód, 10 000 na zachód i będzie to wzdłuż świętej daniny. Plon z tego będzie przeznaczony na wyżywienie dla pracowników miasta. A uprawiać to mają pracownicy miasta ze wszystkich plemion izraelskich. Cała danina, jaką wyznaczycie, mieć będzie 25 000 łokci na 25 000 w czworoboku. Złożycie to jako świętą daninę wraz z własnością miasta. To, co pozostanie z obu stron świętej daniny i własności miasta, należeć będzie do księcia, a wzdłuż 25 000 łokci do granicy zachodniej, wzdłuż działów plemion, to należeć będzie do księcia. W środku będzie święta danina wraz ze świątynią, a własność Lewitów i własność miasta będzie w środku działu należącego do księcia. Dział księcia będzie leżał między działem Judy i działem Beniamina. A dla reszty plemion od strony wschodniej do strony zachodniej Beniamin jeden dział, a wzdłuż działu Beniamina od strony wschodniej do strony zachodniej Symeon jeden dział, a wzdłuż działu Symeona od strony wschodniej do strony zachodniej Issachar jeden dział, a wzdłuż działu Issachara od strony wschodniej do strony zachodniej Zebulon jeden dział, a wzdłuż działu Zebulona od strony wschodniej do strony zachodniej Gad jeden dział, a wzdłuż działu Gada od południa ku Negebowi ma być granica od Tamar do Meribat Kadesz, aż do potoku wpadającego do Morza Wielkiego. To jest ziemia, którą losem przydzielicie na dziedziczną własność plemionom izraelskim. I to są ich działy, mówi Wszechmocny Pan.
A oto są wyjścia z miasta. Od strony północnej 4500 łokci rozciągłości. Bramy miasta są nazwane według plemion izraelskich. Trzy bramy w kierunku północy, jedna brama Rubena, jedna brama Judy, jedna brama Lewiego. Od strony wschodniej 4500 łokci rozciągłości, trzy bramy, jedna brama Józefa, jedna brama Beniamina i jedna brama Dana. Od strony południowej 4500 łokci rozciągłości, trzy bramy, jedna brama Symeona, jedna brama Issachara i jedna brama Zebulona. Od strony zachodniej 4500 łokci rozciągłości, trzy bramy, jedna brama Gada, jedna brama Assera i jedna brama Naftalego. Obwód miasta wynosi 18 000 łokci, a nazwa miasta będzie od dziś brzmieć: Pan tam mieszka.